Cześć, witam Cię na badaniu. Pozwól tylko, że założę rękawiczki i już zaczniemy, dobrze? Świetnie. To co Cię dzisiaj do mnie sprowadza? Hmm? Mhm. Dobrze, już wezmę tylko długopis i mój notes. Dobrze, no to zacznijmy. Opisz mi swoje objawy. Mhm. Rozumiem. Jak dawno się one zaczęły? Dobrze. Czy wcześniej, kiedykolwiek wcześniej coś takiego występowało u ciebie? W porządku, rozumiem. Hmm. Czy ktoś z twoich znajomych albo rodziny skarży się na podobne objawy? Czy w twojej rodzinie występują jakieś choroby serca? Pojawiały się udary, zawały serca, cokolwiek? Mhm. W porządku, rozumiem. Już sobie ciebie teraz obejrzę. Patrz cały czas na mnie prosto. Mhm. Nie ruszaj głową. Dobrze. Cały czas patrz na wprost. Ja tylko sobie sprawdzę to twoje oko tutaj i drugie oko teraz. Dobrze. Mhm. Spójrz na mój palec. Cały czas patrz na mój palec. I zmiana. Patrz na ten palec. Mhm. Dobrze. W porządku. Mam tutaj latareczkę i chciałbym, jak już ją zaświecę, chciałbym, żebyś podążał wzrokiem za światłem latarki, dobrze? Świetnie. No to uwaga, zaczynamy. Patrz cały czas na światło latarki, dobrze? Cały czas.
Podążaj wzrokiem za światłem. Powolutku. Na spokojnie podążaj wzrokiem. Mhm. Idzie ci bardzo dobrze. Teraz patrz na mój nos, uwaga, patrz na mój nos. Zaświecę ci delikatnym światłem. Dobrze. I jeszcze patrz na mój nos. Dobrze. Teraz będę zamykał twoje oczy, a następnie je otwierał i zaświecę ci światłem latarki w źrenice. Chcę zobaczyć, jak one reagują na światło, czy to jest prawidłowa reakcja, dobrze? No to zaczynamy. Uwaga, zamykam i raz, dwa, trzy. Dobrze, i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Dobrze. I jeszcze raz, raz, dwa, trzy. Dobrze. I teraz drugie oko. Uwaga, i to samo. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz, raz, dwa, trzy. I ostatni raz, raz, dwa, trzy. Świetnie. Dobrze. Ja tylko sobie zapiszę. Źrenice reagują prawidłowo, także tutaj jest wszystko w porządku. Jeszcze chciałbym tylko e, sprawdzić jedną rzecz, jeśli chodzi o oczy. Mm, zakryję twoje jedno oko. Po prostu powiesz mi, ile widzisz palców, dobrze? Świetnie, uwaga, zaczynamy. Ile widzisz palców? Dobrze, teraz. Dobrze, teraz. Mhm. Teraz. Mhm. Teraz. Mhm. I to samo z drugim okiem. Uwaga. Ile widzisz palców? Mhm. Dobrze. Teraz. Dobrze. Dobrze. Teraz. Dobrze. Bardzo dobrze. Wszystko wydaje się, że jest w porządku z oczami. Teraz uwaga. Nie ruszaj się, sprawdzę tutaj twoją szyję i okolice. Jeżeli w jakimkolwiek momencie będziesz odczuwał ból, jakikolwiek ból czy dyskomfort, to po prostu mi powiedz, dobrze? Ja sprawdzę też, czy twoje węzły chłonne nie są jakieś powiększone, czy... Dobra. Dobra, uwaga, zaczynamy.
Czy gdziekolwiek tutaj odczuwasz ból albo jakikolwiek dyskomfort? Dobrze, rozumiem. Mhm. Teraz proszę rozepnij koszulę trochę. Muszę tutaj mieć dostęp do górnej części klatki piersiowej. Po prostu będę cię opukiwał i tak samo wskażesz mi, czy gdziekolwiek odczuwasz dyskomfort albo jakiś ból. Przez ból rozumiemy na przykład, nie wiem, tępy ból to może być, albo to może być ostry ból. Możesz też odczuwać taki ból. E, puknę cię na przykład tutaj na klatce piersiowej, a ty odczujesz go gdzieś na dole, jakieś ukłucie w plecach, na przykład o wszystkim i powiedz dobrze, jakikolwiek ból odczujesz, czy dyskomfort w porządku. Świetnie, no to uwaga, zaczynamy. Tutaj. Tutaj coś. Dobra. Mhm. Dobrze. W porządku. Żadnego bólu. Świetnie. No to wygląda póki co jest ok. Hmm. Chciałbym teraz, żebyś podniósł koszulę do góry. Osłucham twojego serca i twoich płuc, dobrze? Dobra. Generalnie sprawdzimy, czy wszystko jest dobrze. Uwaga. I bierz głęboki oddech. Mhm. I wydech. I raz jeszcze wdech. I wydech. Bardzo dobrze. I jeszcze raz wdech. I wydech. Świetnie, teraz oddychaj normalnie, spokojnie, tak jak zawsze. I daj mi posłuchać twojego serca. Mhm. Jeszcze, jeszcze chwilkę. Dobrze, i delikatnie chrząknij teraz. Mhm, dobrze. Teraz y, podnieś y, koszulę z tyłu i osłucham cię jeszcze z tyłu.
Weź proszę wdech i wydech. Mhm. Wdech i wydech. I raz jeszcze wdech i wydech. Bardzo dobrze. I teraz normalnie oddychaj. Dobrze. Dobra wiadomość jest taka, że nic nie słyszę tam niedobrego. Mm. Żadnych szmerów, ani niepokojących dźwięków. Także tutaj póki co jest wszystko w porządku. Teraz jeszcze otwórz buzię, wystaw język. Ja tutaj taką specjalną szpatułką przygniotę ci ten język, żebym lepiej widział gardło i sprawdzę latareczką, co tam jest. Uwaga. A, mhm. Dobrze. Mhm. Jest delikatne zaczerwienienie. Tak. I teraz język do góry podnieś. Mhm. I na dół jeszcze raz. Dobra. Wszystko jest tutaj w porządku. No w tym gardle jest troszeczkę zaczerwienienia. Myślę, że przepiszę ci odpowiedni syrop na to i powinno ci już być lepiej, dobrze? Świetnie. Pokaż mi jeszcze tylko, obróć głowę, pokaż mi swoje uszy tutaj. Czy gdzieś cię boli, kiedy tutaj cię dotykam przy uszach? Nie. A tutaj? Też nie. Dobrze. Mhm. Jeszcze sobie tylko coś sprawdzam spokojnie, nie denerwuj się, nie stresuj. Mhm. Twoje czoło. Mhm.
Dobrze. No tutaj wszystko wygląda w porządku. Tak jak mówię, tylko to gardło, więc myślę, że w tym leży problem związany z twoimi e, objawami. Dlatego wypiszę ci już taką receptę na lek. To jest syropek. On jest głównie ziołowy, także nie ma tam żadnej chemii. Na spokojnie można sobie popijać trzy razy dziennie. Po śniadaniu, po obiedzie i po kolacji można się napić taką łyżeczkę soku. Bardzo fajny, miętowy smak. Mhm. Dobra. Zbadam ci jeszcze tylko poziom cukru i ciśnienie, dobrze? Dobra, mam tutaj takie urządzenie. Mhm. Daj palec. Dobrze. Wsadzimy teraz do urządzenia. I to nam odczyta, jaki masz cukier. Hmm, cukier jest w porządku. Dobrze, i jeszcze ciśnienie. Daj proszę rękę. Mhm. Podwiń rękaw. Dobrze. I teraz uwaga. Mierzymy. Mhm. Oddychaj normalnie, spokojnie. Dobrze. Lekko podwyższone, aczkolwiek nie ma powodów do niepokoju. Może jakaś stresująca praca albo stresujący dzień. No. Często właśnie takie rzeczy wpływają na ciśnienie i później tak jest, ale generalnie nie stresowałbym się tym. Także dobrze. Czy poza tym coś jeszcze chciałbyś poruszyć, jakiś temat? Hmm? Nie. Tak? Dobrze. Także z mojej strony to będzie tyle. Jak już wspomniałem, tutaj recepta na syropek. Rano, po południu i wieczorem można wziąć przez pięć dni. Myślę, że powinno się wtedy wszystko unormować. Oczywiście, jeśli chcesz, zapraszam z powrotem do kontrolnej wizyty. Zobaczymy, jak tam wygląda gardło. Ale jeśli chcesz, możesz też po prostu wysłać mi es em es a, zdjęcie po prostu gardła. No teraz tak można robić. Także bez problemu wtedy sprawdzę i odpiszę ci, czy wszystko jest tam w porządku, czy może coś jeszcze trzeba wziąć. Mhm.
Czy masz do mnie jakieś pytania? Nie. No to w takim razie bardzo dziękuję za wizytę. Życzę dużo zdrowia oczywiście, tak? I co? I widzimy się następnym razem, choć oby to było jak najpóźniej. Rozumiesz? <laughs> Dobrze. Dobrze, receptę ci dałem. Wszystko pomierzyłem. Dobrze. Dziękuję serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Do widzenia. Cześć.